No cześć, ja jestem Zio i dzisiaj sobie zagram z kamerką w grę o nazwie... Yy... Gauge? Gauge? W każdym razie będę grać w tą grę, jest to dość skomplikowana i trudna gra i, i za każdym razem jak zginę w tej grze, jedna z klamerek powędruje prosto na moją twarz lub gdzieś w okolicy. Dobra, grę zaczynamy przytrzymując spację i trzymamy spację jak najbliżej zielonej kreski, która jest na krawędzi ekranu. I mamy pięć możliwości... O kurwa. Mamy pięć żyć, żeby uderzyć w tą kreskę. Jak uderzę więcej niż pięć razy, to game over. Lecimy drugą. Wbrew wszystkiemu może się wydawać, że te klamerki na twarzy to nic bolesnego, ani nic tak dalej, ale jak pojawia się ich ilość powiedzmy więcej niż pięć, dziesięć, to już zaczyna się... Że, ach, kurwa. Zaczyna się dość ciężka rzecz, bo utrudnia takie e, nieprzyjemne uczucie, utrudnia bardzo utrudnia bardzo grę. Go. Runda trzecia, lecimy. Ogółem, y, jeśli już uda się przetrwać nam przez jakiś trochę dłuższy czas w tej grze, co, o Boże, teraz jest bardzo trudne, ale mi ciśnie w to oko, ojej. To zaraz po- powinna się pojawić tutaj taka kreska. Pojaw się. O, pojawiła się ta kreska. Łapiemy ją, klikamy Ctrl i trzymamy Ctrl. Kontrolem jest krótka kreska, spacją jest długa kreska. I teraz byle to utrzymać jak najbliżej tutaj. Kurwa. Dobra, złapię jeszcze raz. I teraz lecimy z kontrolem. Dwa życia. O Jezu, czemu tak szybko to ginę? Dobra. Bez przeciągania. Już mam problemy z widzeniem. Trochę mnie uciska oczy. Chcę utrzymywać jak najbliżej tej kreski, żeby nadać trochę adrenaliny tej kurwa mać grze. No naprawdę. Już czuję ból powoli. Ogółem gra jest o tyle trudna, że jest dość epileptyczna, bo kolory, które się tutaj zmieniają, zmieniają się w naprawdę kosmicznym tempie. Puh. No i gra polega w sumie na, na nawalaniu w spację. Kurde, ej, już naprawdę zaczyna mnie to boleć powoli. Mm. Oh. No to pięć. Unicorn. Ej, mam problem, żeby mrugać. To jest już...
Dość utrudniająca rzecz. Ogółem mam zamiar grać, dopóki mi się nie zaczną... Nie, w sumie bardziej zacznie mi się kończyć miejsce na twarzy niż klamerki, bo klamerek jest tutaj taka ilość. I jeszcze ich trochę. Także prędzej zacznie mi się kończyć miejsce na twarzy do przyczepiania kolejnych klamerek. Albo już w momencie, kiedy nie będę mógł za bardzo mówić, bo będę tak niekomunikatywny. No Jezu Chryste, no. Naprawdę już nie mogę mrugać. I już powoli nic nie widzę. Dobra, przenieśmy się w inne miejsce. No może porozmawiam trochę z wami moimi brwiami. Co się dzieje? No nie, no teraz to nic nie widzę, no. Why? Dobra. No dlaczego, no? Cudownie. Czy to będzie gdzieś licznik tutaj gdzieś koło kamerki? W ogóle jakbyście chcieli zagrać tą grę, jest dostępna na Steamie za jakieś trzy euro chyba w tym momencie. No, dobra, zaczyna mi się kończyć powoli miejsce. No myślę, że będzie to utrudniało mi powoli mówienie. Powoli czuję się, jakbym nie mógł za bardzo mówić do was. Jezu, to, to jest tak bolesne. Sobie nie wyobrażacie naprawdę, kiedyś polecam wam spróbować coś takiego. O Boże. No naprawdę, no nie wierzę w to. Dlaczego to tak... Ciężko mi się mówi. Już, no, już nie mogę bardzo mówić do was. Ej, wygląda trochę jak ten, ten gościu z tego, z Piratów z Karaibów. No nie. Już naprawdę mam problem, żeby w ogóle coś powiedzieć do was. Eee, no nie, dlaczego? Powoli mi się miejsce zaczyna kończyć. No proszę, naprawdę, dlaczego tak szybko? Jeśli ktoś z was jest taki cwany, to niech sam spróbuje tak zagrać, co? Dobra, o Boże, naprawdę ja już nie widzę w ogóle monitora i mówię... O Jezu Chryste, nie, dobra. Myślę, że mi wystarczy. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Jeszcze gdyby to były zwykłe klamerki. O, o, fuck sake. O Boże. O Jezu, o Jezu, o Boże. Ale to boli. O, o. Chyba trochę mam podbijane te... O, mój Boże, te klamerki. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Uuu. O.
Skurczy ryja, no nie ma co ukrywać, naprawdę mam sparaliżowaną twarz. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie mi tutaj lajka pod spodem, skomentujcie, napiszcie mi o pytaniach, które pytałem oczywiście w trakcie filmu. Wbijcie na fanpage'a, który gdzieś tu pojawi tutaj do was jakiś link. I dzięki wielkie, subskrybujcie mój kanał i... No i na razie.